Role w tej relacji się odwrócą. Osoba, o którą wcześniej zabiegałaś, teraz zacznie się angażować. Ktoś, kto uciekał, teraz pokaże Ci, co czuje. Jak to dalej się potoczy? Czy będziesz dalej chciała być z tą osobą, czy może wybierzesz kogoś innego? Dziesiątka kielichów. Ta osoba teraz czuje, że jest gotowa dać Ci zaangażowanie, szczerość, stabilność i taką cudowną, bajkową wręcz relację. Jest gotowy zaangażować się, jest gotowy walczyć, jest gotowy pokazać Ci, co tak naprawdę czuje. Ja jednak czuję, że Ty możesz już mieć takie wątpliwości, czuć, że dużo czekałaś, dużo dałaś z siebie, a mało otrzymałaś i nie wiesz, czy to teraz będzie szczere, czy to będzie trwałe. Król Monet. On zmienił się. On chce pokazać Ci stabilność, opiekuńczość i dać Ci takie zaangażowanie, pokazać Ci, hej, teraz ja o Ciebie zadbam. I wchodzi w taką męską energię, tak jakby wiedział, że musi teraz pokazać albo stracić całkowicie. Trójka monet. Będzie starał się odbudować Waszą relację, Waszą stabilność, dać takie nowe fundamenty, nowe podstawy i zawalczyć o Was, o to, co było i o to, co może być. To karta wspólnej pracy, więc on również będzie chciał, żebyś Ty pomogła ku temu, żeby to nie była praca tylko jego, ale żebyście wspólnie budowali tę relację. Ale czy Ty będziesz chciała tego? Karta poleci. Trójka kielichów. Ty już możesz być w momencie, w którym będziesz niepewna, w którym w Twoim życiu pojawi się jakaś nowa, inna osoba i będziesz troszkę rozdarta, czy chcesz angażować się w to, czy jednak iść w tą drugą stronę. Możesz mieć dość czekania, możesz mieć dość gierek i chcieć już czegoś takiego nowego, lekkiego, czegoś, co da po prostu spokój, a nie ciągłe gierki. Król Mieczy. Tamten mężczyzna będzie inteligentny, będzie wiedział, czego chce, będzie stabilny, będzie takim bardzo odważnym mężczyzną, ale też może mieć problem z takim otwarciem i pełnym mówieniem o swoich uczuciach, więc przez to możesz troszkę balansować i zastanawiać się, czy iść w coś, co znasz, co teraz ma szansę się zmienić, czy iść w coś nowego, co również nie wiesz, czy może się udać. Jaką decyzję powinnaś podjąć? Może jakaś rada od kart, co w tej sytuacji powinnaś zrobić? Szóstka mieczy. Daj sobie czas i przestrzeń, aby przemyśleć wszystkie za i przeciw. Nie wykonuj pochopnych kroków, tylko przeanalizuj to, co tak właściwie czujesz, bo to wszystko zależy od Twojego serca, od Twojej intuicji i od tego, gdzie trzymasz swoje uczucia. Jeśli potrzebujesz prywatnego rozkładu, zapraszam Cię tutaj na Instagrama Duchowa Bogini.